Sprawa, jeśli chodzi o filtry. Z tyłu jest przycisk do otwierania górnej części. Zobaczycie widok z góry, przyjemny montaż tutaj wentylatorów. Z tyłu tutaj jest zamontowana sto czterdzieści przodu. Tu pokażę te wentylatory. Ma dużo filtrów przeciwkurzowych. Czyszczenie jest bardzo proste, bo tak naprawdę wystarczy te drzwiczki tutaj, te drzwiczki otworzyć i już będzie zrobione. Od góry, proszę bardzo, również jest filtr powietrza. Można jeszcze rozmontować, dzięki czemu dostajemy dwie części. Jedna to jest ten filtr, który potem można sobie zamontować z powrotem. Proszę bardzo, kierunek powietrza będzie bardziej do tyłu. Prawa, jeśli chodzi o filtry, również mamy u dołu. Bardzo, naprawdę bardzo przyjemny system. Super sprawa. Potem możemy go po prostu z powrotem zamontować i sprawa załatwiona.